Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych na odporność i odchudzanie.
Szanowni Państwo, teraz rozpocznę od cytatu. Polska suwerenna to Polska dumna, odważna i silna. To Polska, która nie boi nazywać się Putina zbrodniarzem, hitlerowców Niemcami, a tchórzliwym europosłom zarzucić prosto w twarz, że wolą wygodę niż życie ukraińskich dzieci.
Przed Państwem polski głos w Brukseli. Autor tych słów Patryk Jaki.
Człowiek, który nie kłania się w pas eurokratom. Wielkie brawa! Nadchodzi europoseł Patryk Jaki.
Dziękuję bardzo. Otóż, szanowni państwo, nie ma przypadku w tym, że robimy konwencję w dniu Konstytucji 3 maja. Po upadku Polski to święto było najważniejszym dniem w sercach Polaków. Od niego zaczęło się aresztowania filomatów i filaretów. Uczniowie wileńskiego gimnazjum napisali na tablicy Wiwat Konstytucja 3 maja. W kolejnych tygodniach podobnych napisów pojawiało się coraz więcej. Od 3 maja zaczęły się zamieszki podczas powstania listopadowego. Był to też najważniejszy dzień dla polskiej emigracji. Po odzyskaniu niepodległości, obok 11 listopada, to było najistotniejsze święto państwowe. W PRL nieoficjalnie również. Szczególnie, że władza forsowała wtedy 1 maja. Trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego akurat 3 maja, a nie Grunwald, Kirchholm, Kłuszyn, Wiedeń czy inne wspaniałe daty dla Polski były tak ważne dla pokoleń Polaków? Otóż nie tylko dlatego, że to pierwsza konstytucja w Europie, o której jeden z najwybitniejszych filozofów na świecie, Edmund Burke, pisał jako o największym dobrodziejstwie, jakie ludzkość spotkała. Ale dlatego, że był to niezwykle żywotny testament przez wieki najwspanialszego miejsca na ziemi – Rzeczpospolitej.
Rzeczpospolita w najlepszych czasach zasięgiem terytorialnym była niemal tak duża jak przed wiekami cesarstwo Karola Wielkiego na zachodzie Europy. I co niezwykle ważne, jako jedyna powiększała się nie na zasadzie podboju ościennych ośrodków, ale na zasadzie ich dobrowolnego dołączania się. Ruś Kijowska wolała księstwo litewskie od jarzma mongolskiego. Niemiecka ludność państwa krzyżackiego oddała się pod opiekę króla polskiego ze względu na prawa i wolności, które panowały w Rzeczpospolitej. Na krótko przed powstaniem Rzeczpospolitej Obojga Narodów z własnej inicjatywy dołączył do państwa polsko-litewskiego region Bałtów, Inflanty. Zaatakowane przez cara Iwana Groźnego postanowiły przyłączyć się do Rzeczpospolitej. Przyjęto je pod wspólny zarząd Polski i Litwy, przyznając im wolności i rozległy samorząd. I tak dalej, i tak dalej. Do tego Polska nie włączała się w wielkie wojny europejskie, chyba że stawała się przedmiotem agresji. Jak pisał profesor Piskozub, tego nie rozumiano w ówczesnej Europie, uznając, że taka neutralna postawa nie przystoi wielkiemu mocarstwu. Ale dla Polaków mocarstwowości nie mierzyło się wielkością terytorium, ale wartościami, które wyznają. Jak przypomniał niezastąpiony profesor Nowak, Fryderyk Schiller, autor Ody do Radości, hymnu Europy, znanego przez wszystkich Państwa zapewne, jeden z największych dramaturgów niemieckich. W ostatnim swoim dziele Dymitr pisał: ogromna różnica pomiędzy Polakami a Rosjanami jest do zobrazowania. Jedni wolni, niezależni, drudzy służalczy, uniżeni. Zazdrość Polaków o ich republikańską wolność, w przeciwieństwie do rosyjskiego despotyzmu. Do tego posłowie na posiedzeniach Sejmu mówią królowi przykre prawdy, co nie zdarzało się wtedy w żadnym innym mocarstwie. Zachwycał się ustrojem Polski również jeden z najwybitniejszych filozofów w historii, Jan Jakub Rousseau, który pisał do Polaków: nie podążajcie ślepo za Europą, bo na końcu tej ścieżki jest tylko pieniądz. Kochajcie wolność, zawsze jej broniliście. Do tego wolność osobista była ogromnym osiągnięciem Królestwa Polskiego. Jak pisał dalej profesor Piskozub, fundamentem jej stał się wydany przez Władysława Jagiełłę przywilej krakowski. Potem co prawda podobne gwarancje przyznawano szlachcie angielskiej i węgierskiej, jednak w wiekach późniejszych w tamtych krajach rządy absolutne te przywileje ograniczały lub zniosły. A w Rzeczpospolitej przywilej ten obowiązywał do końca jej istnienia. A Konstytucja 3 maja rozszerzyła jeszcze ten przywilej na mieszczaństwo i duchowieństwo i szlachtę. Jednak szczytowym osiągnięciem była Unia Lubelska. W tamtych czasach było to niepowtarzalnym osiągnięciem.
Gdzie indziej powtarzały się z reguły krótkotrwałe, międzypaństwowe unie personalne. Natomiast przekształcenie takiej unii personalnej w jedno, federalne państwo, będące wczesnym poprzednikiem dzisiejszej Unii Europejskiej, było unikatowe. Mieszkańcom wieloetnicznej Rzeczpospolitej Obojga Narodów nieznany był podział na narodowości panujące oraz na mniejszości narodowe. Wybitny malarz Mikołaj Chodowiecki, mimo polsko brzmiącego nazwiska, etniczny Niemiec, piszący po niemiecku z dumą pisał w liście do przyjaciela: Wiedz pan, imżem Polak, jako poddany króla polskiego. Za zaszczyt sobie poczytuję być prawdziwym Polakiem. Wolność polityczna, religijna, najlepsza na świecie sztuka wojenna, kultura, samorządność to wszystko wielkie osiągnięcia naszych przodków, państwa przodków. Zebrane w testamencie, jakim była Konstytucja 3 maja. I aby zrozumieć jej ducha, trzeba przeczytać fragment preambuły. Wolni od hańbiących obcej przemocy nakazów, ceniący drożej nad życie, nad szczęśliwość osobistą, egzystencję polityczną. Niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, którego los w ręce nasze jest powierzony. Chcąc oraz na błogosławieństwo, na wdzięczność współczesnych i przyszłych pokoleń zasłużyć, mimo przeszkód, które w nas namiętności sprawować mogą, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej, jej granic z największą stałością ducha, niniejszą konstytucję uchwalamy. Zobaczcie Państwo, co w ich sercach wtedy biło. Tak wielkie osiągnięcie, jakim było krzewienie wolności w Europie i bycie jej strażnikiem, było powodem napadu na Polskę i jej rozbioru. Według londyńskiego profesora Richarda Butterwicka Polska została zaatakowana zaraz po uchwaleniu Konstytucji 3 maja i zacytuję go. W Prusach, Austrii, Rosji obawiano się zwłaszcza tego czwartego artykułu polskiej konstytucji, który obiecywał wolność całkowitą dla kogokolwiek. Jak tylko położy stopę na polskiej ziemi, jest wolnym człowiekiem. To było straszne zagrożenie dla sąsiednich dworów i należało do najważniejszych przyczyn zbrojnej interwencji. Co ciekawe, atak na Polskę i jej rozbiory uzasadniano brakiem w niej nowoczesności, wolności, praworządności i atakiem na mniejszości. Skądś my to znamy, prawda?
I tak te wszystkie zamieszkujące ją narody w imię obrony wolności straciły całkowicie wolność albo na rzecz despotów i łajdaków lub pruskiego czy austriackiego absolutyzmu. Jednak może zastanówmy się przez chwilę, bo to jest bardzo ważne. Jak to się w takim razie stało, że takie mocarstwo upadło? Czym różnili się nasi przodkowie, którzy zbudowali potęgę, od tych z XVIII wieku, którzy byli świadkami jej upadku? Proszę Państwa, kluczem jest słowo suwerenność. Szczególnie suwerenność myślenia, od której wszystko się zaczyna. Sarmaci. Czy ktoś z Państwa wie, dlaczego Polacy tak bardzo żarliwie sami siebie nazywali Sarmatami? I nieważne, czy to prawda, czy nie, ale chcieli podkreślić swoją odrębność od reszty Europy. Elementem ich suwerenności było odwołanie, że pochodzą od szlachetnych i zwycięskich rycerzy, którzy pokonywali większe od siebie armie. Mój ulubiony Stanisław Żółkiewski, wielki hetman, przed bitwą pod Kłuszynem miał mówić do swoich żołnierzy, że dla niego tak naprawdę nie jest ważne, ile wojsk ma przeciwnik. On i oni byli pewni swojej misji, tego, że reprezentują wyższą kulturę i lepszą wartościową cywilizację. I co? I co, proszę Państwa? Rozbił, niektórzy mówią nawet 11-krotnie większe wojsko rosyjsko-szwedzkie. Nasi przodkowie, proszę Państwa, pełnili przez wieki rolę światowego strażnika wolności. Strażnika, który na wezwanie niszczył despotyczne imperializmy, czy to krzyżackie, rosyjskie, czy tureckie. Do tego jedyne państwo na świecie, którego królowi hołd składali zarówno władca Prus i władca Rosji. Swoją drogą, tak sobie powiem, tak proszę Państwa, tak sobie myślę, jak Zygmunt Stary patrzy teraz sobie tak z nieba, z balkonu, na jego następcę, byłego premiera Tuska, to mówi do anioła: trzymaj mnie, bo skoczę. Mam tylko cichą prośbę do tego anioła, aby nie pokazywał naszemu królowi innej naszej reprezentantki, Róży Thun von Grafin von Hohenstein, bo wtedy to już na pewno gdzieś tu wyląduje. Proszę Państwa, nasi przodkowie to byli dumni, honorowi ludzie. I ten wyśmiewany dzisiaj zestaw wartości Bóg, honor, ojczyzna coś dla nich realnie znaczył. Honor był ważniejszy od pieniędzy. Obrona ojczyzny ważniejsza od życia. Charakteryzowała ich suwerenność myślenia i brak kompleksów. To sprawiło, że Polacy byli silni duchowo, a nasze państwo potrafiło wyjść z najgorszej opresji.
Wszystko zaczęło się, proszę Państwa, zmieniać w XVIII wieku. Krok po kroku odbierano nam suwerenność. Najpierw zabiegami w europejskiej prasie, że nie pasujemy do świata, bo jesteśmy za bardzo religijni, a wielu Polaków podkupionych przez obce dwory sama zaczęła kserokopiować europejskie zwyczaje i gardzić polskimi. Potem obcy ambasadorowie zaczęli wydawać polecenia polskim politykom, najpierw małe, a potem, jak nie było oporu, coraz większe i coraz bardziej zuchwałe. Większość długo przymykała na to oko, ponieważ była względnie dobra koniunktura gospodarcza i nawet wtedy uknuto słynne powiedzenie: za króla Sasa to jedz, pij i popuszczaj pasa. A suwerenność była odbierana, odbierana krok po kroku. Aż nagle państwo stało się tak politycznie słabe, że je rozebrano i zniszczono. I dopiero wtedy wszyscy zrozumieli, jaki krótkowzroczność wystawia rachunek. Wraz z rozbiorami wszystkie osiągnięcia osobiste, gospodarcze i majątki Polaków zostały zrabowane przez siły zewnętrzne. Tak to się już składa, że różnica pomiędzy panem a niewolnikiem to różnica pomiędzy posiadaniem i nieposiadaniem suwerenności. Między imaginarium zwycięzcy i ofiary, wiary i kompleksu. Ktoś powie dzisiaj, a po co ten Jaki tyle opowiada o historii? Nas interesuje to, co tu i teraz. Tylko problem polega na tym, że historia jest właśnie o tym, co tu i teraz. Historia magistra vitae est. Historia jest nauczycielką życia. I to nie Jaki, tylko Cyceron. Chcecie Państwo? Chcecie dowody? Proszę bardzo. W 1772 roku Rosja i Prusy dogadały się kosztem Polski. To samo powtarzały w 1792, 95, potem Rapallo, Ribbentrop-Mołotow, Nord Stream 1, Nord Stream 2. To samo się ciągle powtarza. W 1720 roku w Poczdamie umowa Prus i Rosji. I w tajnym polskim protokole czytamy: utrzymać prerogatywy i prawa Rzeczpospolitej, przeciwdziałać wszystkiemu, co mogłoby prowadzić do ich zmiany. Gdyby dwór próbował powiększyć swoją władzę i rządzić w Polsce w sposób suwerenny, jego królewska mość pruski i cesarska mość rosyjski będą się temu przeciwstawiać słowem i czynem. Tak by w Polsce zachować wszystko zgodnie ze stanem obecnym. Koniec cytatu. Te napisy zostały narzucone także potem innym państwom. Czyli zobaczcie, podpisali tajny protokół, że Polska może istnieć, ale nie może się reformować, w tym reformować wymiaru sprawiedliwości. Ma być w niej anarchia. Proszę Państwa, minęło 300 lat i dzisiaj jest dokładnie to samo.
Zresztą, proszę Państwa, charakterystyczne jest to ostatnie zdanie tego protokołu. Ma być w niej tak, jak było. Wiecie, że jak zapytano podczas marszów KOD jedną z ich celebrytek, o co im tak naprawdę chodzi, to wiecie Państwo, co odpowiedziała? Żeby było tak, jak było. Więc, proszę Państwa, różnica pomiędzy wielkością a zanikiem była niewielka. Ta różnica zawierała się w słowie suwerenność. Suwerenność myśli i podejmowania decyzji. Więc od kiedy w XVIII wieku Polacy zatracili poczucie misji, jaką nasza ojczyzna ma w Europie i zachłysnęli się koniunkturą gospodarczą, to przegrali wszystko. A dziś zagrożeniem dla Polski numer jeden jest Rosja. Najlepiej czym jest Rosja, proszę Państwa, opisał nie kto inny, tylko Józef Mackiewicz. Słowami swojego bohatera w swojej książce Ławrynowicza. Zacytuję. Przez 24 lata, ćwierć wieku, zakopany w tym gnoju sowieckim, dzień po dniu pracowałem i czekałem w najskrytszych marzeniach na zniszczenie tego gówna, tej plugawej zarazy świata. Tymczasem pan wie, jaka sytuacja? Mam tym bolszewikom pomagać do zwycięstwa. Właśnie w tej chwili, gdy to łajno psie zepchnięte zostało na brzeg przepaści. Koniec cytatu. I co? Zmieniła się Rosja od tego czasu, jak niektórzy przekonywali? Mówi się, że kierowana przez Niemkę Unia Europejska to obrona przed Rosją. Od kiedy jednak nagle odkryto, że Niemcy najmocniej wzmacniali Rosję i powiedzieli ambasadorowi Ukrainy, jak się zaczęła wojna, że wam nie ma sensu pomagać, bo i tak upadniecie. Niby wszyscy zrozumieli. Mało znana jest jednak bardziej praktyczna strona niemieckiej pomocy. Mianowicie kilka lat temu aferę wywołało odkrycie, że oddziały pancerne Bundeswehry udały się na ćwiczenia szybkiego reagowania NATO. I wyobraźcie sobie Państwo, brakowało im wszystkiego. Od ubioru po amunicję, a zamiast karabinów maszynowych mieli kije od miotły. Zresztą Niemcy i Unia Europejska, jak wiemy, mocno zaangażowały się w pomoc Ukrainie. Niemcy wysłali hełmy, jak się później okazało, budowlane. Nawet słabo broniły przed deszczem, proszę Państwa. A szefowa Komisji Europejskiej właśnie niedawno przyjechała do Kijowa i przywiozła, no strzelajcie Państwo, nie zgadniecie Państwo co. Żarówki energooszczędne. Dzięki tej unijnej pomocy przechyla się, proszę Państwa, szala zwycięstwa na rzecz Ukrainy. Mianowicie Ukraińcy mogą sobie teraz na tych kijach od miotły powiesić białe, budowlane hełmy i nimi pomachać. Albo mogą rzucać tymi żarówkami w Rosjan. Proszę Państwa, Niemcy i Francuzi więc dalej udają, że są przeciwko Rosji. Zresztą tak samo jak nasza opozycja, która podczas hybrydowego ataku na Polskę zachowywała się tak. Może puśćmy to.
Proszę Państwa, to poseł naszej opozycji. I tak sobie myślę, że jak Putin to zobaczył, to pewnie pękał ze śmiechu i zapytał Szojgu: <laughs> ty dobre, ile mu za to płacimy? A nic, on to zupełnie za darmo. Proszę Państwa, ponad 50% zachodnich firm, które dalej zostały w Rosji, to firmy niemieckie. A sama Unia Europejska nałożyła więcej sankcji na Polskę niż na Rosję. Myślicie, że to przypadek? Więc jak widzicie, nasze bezpieczeństwo nie jest w rękach Unii Europejskiej, ale NATO, przede wszystkim Stanów Zjednoczonych i systemie bezpieczeństwa, który sami zbudujemy. Jednak nie będziemy w stanie obronić się przed Rosją, jeżeli nasze najważniejsze suwerenne uprawnienia przejmą Niemcy za pośrednictwem Unii Europejskiej. W parlamencie, proszę Państwa, trwa procedura zmiany traktatów. Polska nawet w tym traktacie nieszczęsnym, traktacie lizbońskim, zachowała sobie uprawnienia w dziedzinach takich jak polityka zagraniczna, bezpieczeństwo, energetyka, podatki, kultura, edukacja, moralność, polityka społeczna czy lasy. Komisje Europejskie, Komisje Parlamentu Europejskiego właśnie przegłosowały oddanie tych uprawnień do Unii Europejskiej i zabranie Polsce prawa weta. Jeżeli, proszę Państwa, ta procedura się zakończy, to bez jednego wystrzału karabinu pozbędziemy się suwerenności. Wszystkie kluczowe decyzje dotyczące naszego państwa będą podejmowali brukselscy urzędnicy, głównie Niemcy, wbrew naszej woli. Polska demokracja zostanie sprowadzona do roli żałosnej fasady. Będziemy mogli wybierać ludzi, którzy jedyne co będą mogli robić, to prosić Niemców o to czy o tamto. I proszę Państwa, i suwerenna Polska powstała właśnie po to, aby obronić Polskę przed tym zagrożeniem. Skoro sama Unia Europejska otworzyła dyskusję o zmianach ustrojowych, Polska powinna mieć swój plan. Zostać w Unii Europejskiej, ale wywalczyć nową umowę. Tylko wolny przepływ usług, towarów i ludzi. Reszta wyłączenia. Mało kto wie, ale na przykład Dania dalej ma wiele swoich wyłączeń z traktatów. My też walczymy. Ktoś powie, to nierealne. Jednak najpierw trzeba mieć plan. Zachodzą duże zmiany. Nikt nie zna przyszłości i musimy mieć wizję i przekonać do niej Polaków. Żadną wizją, proszę Państwa, nie jest nic nie możemy, bo polityka klimatyczna czy inna to w Unii Europejskiej religia. Tak, to poprosimy o klimatyczną ekskomunikę.
Najwięksi na świecie zrozumieli, że aby zbudować coś wielkiego, trzeba umieć, spoglądając w przeszłość, widzieć przyszłość. Jan Maciejewski, czytając Timothy'ego Snydera, zauważył, cytuję, że kontury na mapie z lat 1933-1945 w Europie Środkowo-Wschodniej, gdzie wymordowanych zostało ponad 14 milionów cywili, pokrywają się z mapą I Rzeczpospolitej. Więc kiedy zabrakło silnej Rzeczpospolitej, to zamiast oblewać dumą wspomnienie wielkości, wolności religijnych i politycznych, obszar ten zaczął cieknąć krwią. I nie jest to w żadnym wypadku zbieg okoliczności. Tą ziemię można było bezkarnie topić we krwi niemieckiemu i rosyjskiemu totalitaryzmowi na przemian z lokalnymi nacjonalizmami, bo zabrakło na nim organizmu politycznego, podmiotu. Zabrakło Rzeczpospolitej. Bo kiedy i była silna, była enklawą wolności, otoczoną absolutyzmami i despotami. Najlepszym miejscem na świecie, w którym każdy chciał mieszkać. Od nas dziś zależy przyszłość. Spróbujmy sobie wyobrazić przyszłość za kilka dekad. Na wschodzie jest propozycja rosyjskiego miru, czyli podła kacapia. Na zachodzie z kolei państwa europejskie, gdzie nie można jeździć samochodami spalinowymi, jeść mięsa, używać tanich źródeł energii, latać samolotami, dzieci są wyrzucane ze szkoły, jak nie zgadzają się na 256 płci, naukowcy są wywalani z uczelni, bo szaleje cenzura, a przedsiębiorcom negującym klimatyzm zabierane są prawa do handlu. I między nimi jest Rzeczpospolita, gdzie każdy może jeździć czym chce, je co chce, mieszka gdzie chce, lata tanimi liniami i swobodnie handluje czym chce. Jeżeli będziemy mieć odwagę, taką jak nasi przodkowie, do suwerennego myślenia i stworzymy znów nasz Commonwealth, to sam Timmermans tutaj zapuka i zapyta, czy nie mógłby być Polakiem. Proszę Państwa, ta wolność, ten imperatyw nakazujący znów przekształcić się w europejskiego strażnika dobra i wolności, ta wyjątkowa polska dusza jest w każdym z nas i ujawniła się w chwilach takich jak wojna na Ukrainie, pokazując różnicę pomiędzy nami, Niemcami, a innymi narodami. Tylko pytanie do nas, czy chcemy wejść głęboko w swoją duszę i znów zechce się nam chcieć, chcieć. To, że Europa popada w dekadencję, wielu z nas uważa za dobrą wymówkę do ucieczki, nie robienia niczego, zadowolenia się jedz, pij i popuszczaj pasa. Ale my mamy swoją misję w Europie. Tylko ciągle nam wmawiają, że nic nie potrafimy, że na nic nas nie stać, że nie możemy myśleć suwerennie, a szczytem naszej suwerenności jest pełnienie funkcji kserokopiarki niemieckiej Unii. Każda wątpliwość wobec Unii Europejskiej jest powodem do ataków i ośmieszania przez media. Proszę Państwa, to intelektualne zaprzaństwo.
I na koniec, proszę Państwa, nie chciejmy ojczyzny, która nic nas nie kosztuje. Wymagajcie od siebie, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Bo jak mówił kardynał Wyszyński, naród, który nie wierzy w wielkość i nie chce ludzi wielkich, kończy się. Trzeba wierzyć w swoją wielkość i pragnąć jej. Dziękuję bardzo.
Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych na odporność i odchudzanie.